Leczenie izotretinoiną włączamy wówczas, jeśli pacjent ma trądzik średnio nasilony lub wręcz ciężki. Izotretinoina jest pochodną witaminy A. Jest to leczenie niezwykle skuteczne, na dzień dzisiejszy uważane za najskuteczniejsze na całym świecie, ale jest to leczenie wymagające. Niezwykle ważnym jest w trakcie terapii przestrzegać zaleceń wydanych przez lekarza dermatologa. Izotretinoina pomimo ogromu swoich zalet ma kilka istotnych wad. Przede wszystkim jest to preparat teratogenny. Czyli co to oznacza? Że jeśli dziewczyna zażywająca ten lek zajdzie w ciążę w trakcie leczenia lub miesiąc po zakończeniu, niestety może urodzić chore dziecko. A więc zapobieganie ciąży w trakcie terapii i jeszcze miesiąc po zakończeniu jest szalenie ważne. Kolejnym negatywnym aspektem leczenia izotretinoiną jest fotowrażliwość skóry, czyli nie wolno nam się opalać, myślimy o tym w aspekcie takiego leżenia plackiem w słońcu, czyli ekspozycja na promieniowanie słoneczne może zakończyć się poparzeniami skóry, a więc stosowanie kremów z filtrami jest niezwykle istotne podczas terapii izotretinoiną. Takich grubszych czynników, kolejny, może nawet ostatni, to jest kwestia konieczności unikania agresywnych zabiegów prowadzonych w obrębie skóry. Nie ma znaczenia, czy skóry twarzy, tak jak na przykład zabiegi laserowe, mikrodermabrazja, peelingi z udziałem kwasów owocowych, ale również zabiegi na skórze całego ciała, na przykład tatuowanie się. Wymienione zabiegi są kategorycznie zabronione przez okres terapii i jeszcze aż sześć miesięcy po zakończeniu, tak samo jak opalanie się.